I tak, na miejscu czwartym znalazła się Klara Kubeczkowa, Klub Sportowy TJ Frenštát, Republika Czeska. Na miejscu trzecim Kinga Rajda, Klub Sportowy Sokół Szczyrk. Na miejscu drugim Anna Twardosz, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. I zwyciężczynią na skoczni HS19 została Paulina Twardosz, PKS Olimpijczyk Gilowice. Ja bardzo jeszcze raz proszę pana prezesa Polskiego Związku Narciarskiego, wójta gminy, panią przewodniczącą Rady Gminy Wilkowice, pana prezesa klubu Zbigniewa Baneta oraz olimpijczyka, delegata technicznego dzisiejszych zawodów, pana Janusza Malika.
Paulina, tak? Gratuluję, piękne skoki. Ania, gratuluję, bardzo ładne skoki. I mamy tutaj Kinga, tak?
A ja w tej chwili bardzo proszę o wielkie, wielkie brawa.
Gratuluję. Proszę bardzo. A gdzie mamy tą dziewczynkę? Tą Klara, tak? Piękne skoki, gratuluję, tak? Dalej. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze raz, <clears throat> jeszcze raz, wielkie, wielkie brawa.
Trzymajcie się, trzymajcie się skoku.
Kategoria dziewcząt skocznia HS19. Inauguracyjne zawody na otwarcie skoczni w Bystrej.
I dziękujemy bardzo.
Kategoria Junior E, rocznik 2000 i młodsi. Na miejscu szóstym był Sebastian Kellerman, Klub Sportowy TJ Frenštát, Republika Czeska. Na miejscu piątym Jarosław Krzak, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. Na miejscu czwartym Piotr Kudzia, Ludowy Klub Sportowy Klimczok Bystra. Na miejscu trzecim Szymon Jojko, Klub Sportowy Wisła Ustronianka. Na miejscu drugim Łukasz Stawowy, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. Zwycięzcą w tej kategorii wiekowej został Tomasz Pilch, Klub Sportowy Wisła Ustronianka. Przypominam, rocznik 2000 i młodsi.
I w tym momencie mój apel o wielkie, wielkie, wielkie brawa!
Szymon Jojko, tak, gratuluję. Stawowy Łukasz, gratuluję.
Przecież to są chłopcy, którzy mają 9, 8, maksymalnie 10 lat.
No i zwycięzca, gratuluję Ci, piękne skoki.
I w tym momencie przystępujemy do nagradzania zawodników. Rocznik 98-99, skocznia HS31 i tak, na miejscu szóstym Mateusz Dercz, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. Na miejscu piątym Dominik Kastelik, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. Na miejscu czwartym Robert Szymeczek, Klub Sportowy TJ Trzyniec, Republika Czeska. Na miejscu trzecim Bartosz Czyż, Klub Sportowy Wisła Ustronianka. Na miejscu drugim Jakub Jurosz, Klub Sportowy Wisła Ustronianka. I zwycięzca w tej kategorii wiekowej to Łukasz Kantor, Klub Sportowy TJ Trzyniec, Republika Czeska.
Dominik, bardzo też się cieszę. Robert, gratuluję Tobie. Bartosz, Dominik,
Kategoria Junior E, rocznik 98-99, skocznia, punkt HS 31.
Jakub, okej, ładny kolor, srebrny. Łukasz, no, ładny.
I tak samo proszę nagrodzić brawami, brawami tych zawodników. I przystępujemy do nagradzania ostatniej grupy dzisiejszych zawodów. I tak, kategoria Junior D, rocznik 97, I tak na miejscu piątym Wit Szotkowski, Klub Sportowy TJ Trzyniec, Republika Czeska. Na miejscu czwartym Bartłomiej Drewniak, Klub Sportowy Sokół Szczyrk. Na miejscu trzecim Magdalena Pałasz, UKS z Ogrody Stare Bystre. Na miejscu drugim Damian Lasota, Klub Sportowy TJ Trzyniec, Republika Czeska. I zwycięzcą kategorii Junior D jest Antoni Juroszek, Klub Sportowy Wisła Ustronianka.
Gratuluję. Bartłomiej. Magdalena, no. Żeby mi się skoczył tak?
Proszę Państwa, prosimy o nagrodzenie brawami.
Gratuluję. Trzeba się trzymać, bo dziewczyna tak.
I tak, proszę Państwa, pierwsze inauguracyjne zawody mamy, proszę Państwa, za nami.
Antoni.
Dla trenerów, którzy swoich podopiecznych przywieźli i zaufali nam jako organizatorzy, żeby wypróbowali tą naszą skocznię, bo był to taki prawdziwy poligon doświadczalny. Rodzicom, że towarzyszyli nam wszystkim, zespołom sędziowskim, którzy bardzo dobrze przeprowadzili zawody i nie słyszałem żadnych protestów, czyli ta walka była fair i bez żadnych zwrotnych uwag jakichś bardzo krytycznych.
Dziękuję bardzo.
Chcę, proszę Państwa, gdybym mógł Państwa jeszcze prosić o taki fakt, żebyście wszyscy, którzy dzisiaj są na tych naszych zawodach, otrzymali kartę uczestnictwa w postaci takiego świadectwa. Jeden z naszych kolegów z zarządu rozdawał takie karty z podpisami, żeby to Państwu zostało. I chciałbym, żebyście przyszli, żebyśmy sobie na tle tego naszego obiektu zrobili wspólne zdjęcie, bo ono przejdzie do naszych kronik. Także bardzo proszę jeszcze na tą chwilę trudu, żebyście się Państwo ustawili, żebyśmy to zdjęcie zrobili. I wszystkich Państwa zapraszam na ulicę Fałata 14 do siedziby klubu. Tam spotkamy się i trochę na luzie możemy porozmawiać na gorący poczęstunek. Bardzo serdecznie dziękuję, panie wójcie, za dotrzymanie nam towarzystwa do samego końca. Dziękuję najwyższym władzom Polskiego Związku Narciarskiego w postaci pana prezesa Apoloniusza Tajnera. Dziękuję Tacie Adasia Małysza, który jest z nami i wystosowaliśmy zaproszenie dla Adama, ale słyszeliśmy, że nie jest obecny w kraju. Mamy dla niego przygotowaną niespodziankę piękną, być może, że jakaś okazja będzie następna. Proszę Państwa, sezon zimowy się zbliża. Panie prezesie, na ręce Pana i dla całego zarządu, dla całego zespołu trenerskiego życzę bardzo udanego sezonu zimowego.
Ja ci to mówię.